Z tej strony Umbra. W dzisiejszym odcinku będziemy kupować konia, a dzisiaj ze mną jest...
Dyson OZSO.
Więc bez przedłużenia zaczynajmy.
Czeka wszystko.
Dziś będziemy kupować siwego Anglika, takiego, którego ma Addison.
Dokładnie. On nie ma żadnych animacji. Jakbyście chcieli wiedzieć.
Drogi jakiś nie jest.
To nie jest, nie.
Może się nazywać A.
<laughs>
A. Będzie się nazywać A.
Tak, a.
No normalnie, kupiłam go.
<laughs> Co? Nazwa?
Coś szybko to poszło. Dopiero minuta minęła filmiku, a my już kupiliśmy konia.
Wiem. Jest szybkie. Ty już stoisz na farmie Marleya, to szybko nagrywa.
<laughs>
Se poszła do stajni, mnie zostawiła.
Tak, zostawiłam cię.
<laughs> Ja później. Prosisz mnie do stajni? Nie.
Zaproszę cię, zaproszę cię. A może gumą chcesz się poczęstować?
Dziękuję. Nie, dziękuję.
Dobrze. Chciałam wyrzucić gości, których nie mam.
<laughs> Aha.
<laughs> Wysłałam ci zaproszenia.
Dzięki.
Gdzie my tu mamy tego Anglika? Chodź A, gdzie jesteś?
Masz.
Gdzie jest A?
A, nie.
Zgubiłam A.
No super.
Okej, tu jest A. Gdzie? Dobra, za ciebie to postawimy.
Nie.
Zobacz, zobacz normalnie, że się nazywa A.
Nie tam. Wywaliło mnie Star Table.
O, o! No to widzimy się, jak Addison wróci. No więc Addison z nami na razie nie ma, bo długo będzie się logować. Ale my tutaj teraz sobie wejdziemy na A i zobaczymy animację. Dlatego Aurorę zostawiamy. Najpierw wejdźmy w sumie na konia. Jaka ona śliczna. Nie wiem, czemu ja miałam tylko jednego Anglika w stajni. Czyli karego tylko miałam. Czemu nie kupowałam sobie siwego? Powie mi ktoś to. O, bo ja tutaj to mam. Dobra, weźmy jakiś sprzęt. <laughs> Ten chyba będzie najlepszy. Tutaj sobie... Nie wiem, ja zawsze tak mam. Że muszę ładnie wszystko poukładać. Tutaj tak. A i hopa. Proszę bardzo. I mamy konika.
Teraz z wami się przywitam, jak Addison wróci i zobaczymy sobie wspólnie animację. Od razu się w sumie ubierzemy do tego konika, jak nie ma jeszcze Addison. To się ubierzemy, żeby pasowała do koniła. No i sobie ubierzemy się tak, żeby było ładnie. W sumie wianek? Dobra, weźmy wianek. A co nam szkodzi? <laughs> Buty, buty, białe buty, białe buty. Białe spodnie, czy nie białe spodnie? Chyba białe. Jeszcze góra stroju. Czy ja będę jakaś na biało dzisiaj? Sukienkę? Nie. Dobra, niech będzie na biało. Umbra na biało. Powinna być umbra na czerwono, ale jest umbra na biało. Napiszcie w komentarzach umbra na biało. To wtedy wam odpiszę. No więc teraz sobie poczekamy na Addison. No to Addison już jest, dlatego pokażemy chody. Więc tak, tak wygląda dąb.
Zaczynajmy.
Dąb już widzieliście, bo dąbowałam już kilka razy.
Dokładnie.
A tak wygląda kusik. Fajny.
Sik ogólnie ładnie wygląda.
Dobra, żebym od razu, żebym nie zapomniała cofania. Też ładnie wygląda. Nie wiem, te angliczki mi się jakoś bardzo podobają.
Pięknie.
Galop i skok.
Galopu.
Opa. Au. No, fajnie.
Galopu nie muszę sprawdzać, bo to jest... Ała. Mogę przeskoczyć.
Dobra. Też ładne. I od razu zatrzymanie sobie zobaczymy. Też fajne nawet. I teraz trwał. Trwał. Jaki fajny.
Auto najlepsze.
No i tak wygląda. Daję chodę Angliczka. Dlatego. No to my już się z wami żegnamy. Do następnego. No i pa!
Pa!